Cześć, jestem Waffel, witam was znowu w Bastionie. Dzisiaj zrobimy to, o czym mówiłem od bardzo dawna. Najtrudniejszy challenge.
Kids forget.
Nie wiem, co on powiedział, gadałem i nie było napisów. Oj, to jest przerąbane, to jest dopiero w nowej grze plus. Mam najlepszy możliwy ekwipunek, ale to i tak będzie dosyć niezłe wyzwanie. dziesięć różnych utrudnień. Bez tych utrudnień było łatwo, ale z tymi utrudnieniami jest masakra.
You don't get to be my age without learning a thing or two about what's what.
Czemu to nie jest przetłumaczone? Nie da się dożyć mojego wieku, nie dowiadując się paru ważnych rzeczy, ale najważniejszych rzeczy uczysz się wcześnie. Dobra. I tu już są na początku te dziadostwa w dużej ilości. W sumie to wystarczy je podbijać, można też zrobić tak. Bum. Nice. Nie jestem materialistą, ale kiedy za młodu trzymałem się książek. Jeszcze trzydzieści fal tu jest. I to takich przerąbanych. Pamiętajcie, że nie mam żadnego leczenia, tylko odbijanie pocisków i innych ciosów. Dobra. Znaczy wiecie, mam jeszcze parę potek, ale pięć potek na trzydzieści fal to trochę mało. Zapomniałem, jakie to jest dobre. Zapomniałem, jaki ten moździerz jest mocny. Jest szczególnie jedna książka, którą lubiłem czytać od czasu do czasu. Mówi o ważnych rzeczach. In the manner of speaking, nie wiem do końca, co to znaczy. Ale dostał centralnie. Boom.
Here we go.
W locie dostał. No to lecimy. A, jak Akobi. Bogini przysięgi i porzucenia. Jeżeli złożysz przysięgę, to ona doprowadzi do tego, przypilnuje cię, żebyś ją... O, się z niej wywiązał. Okej. A, zapomniałem, że nie gram maczetą już. Dobra, może w to walnę, może tamto te obrażenia po czasie coś zrobią. Ciekawego. Te wieżyczki na pewno chciałem rozwalić. One będą przeszkadzać troszkę. Bo... Ale nie mam za bardzo czasu, żeby w ogóle wycelować nawet. Dobra, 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 chodźcie tu. Ej, nie bardzo to odbicie wyszło, bo tamten jeden przyszedł. Bum. Wcześniej to zawsze robiłem piką. Teraz jak tym moździerzem robię, to jest znacznie łatwiej. No weźcie, nie atakujcie tak dziwnie. Atakujcie naraz, czy coś. B jak Breaker. Jest szybszy niż błyskawica i zawsze dobrze celuje. Jeżeli... Jeżeli chcesz rozesłać wieści, zawsze... Kurde. Powiedz jej Breakerowi po prostu. Trudno się tłumaczy, czyta, tłumaczy i słucha. I jednocześnie walczy. I gada. Oj, chłopie, dobra, ja tu podbijam, muszę się odleczyć troszkę. No i też odbicia bardzo dużo obrażeń zadają.
Wziąłem sobie z powrotem tego skilla, który zadaje więcej obrażeń przy odbiciu. No patrzcie, ja po prostu odbiję taki cios i chłopa nie ma już. C jak rdzeń. Perfekcyjny kawałek kamienia znaleziony głęboko pod, pod miastem. Może świecić dzień i noc. Czy jest coś, co, czego nie dałby rady zrobić? Okej, z tego się leczymy. Eee, nieśmiertelność się włącza, skubaniec. A ten się leczy, ten się zrespił jako taki mały, a potem urósł z regeneracji. D jak Dreadrum, jedna z potek. Jeden łyk wyostrzy twoje zmysły. Albo będzie ci spamił dźwiękiem bębna. Znaczy, bardziej to jak gong brzmi niż jak bęben? To jaki snajper. Im dalej z większego dystansu strzela, tym bardziej to się rozpędza. Warto to wykorzystywać teren. Nie wiem, czy zauważyliście, ale tutaj nam się pojawiają skałki takie. One nam się bardzo później przydadzą. One będą nas chronić. W sensie, wiesz, możesz się przed tym, za tym schować. Chronić przed, się przed typami. A jak ewakuacja? No, jak jest ewakuacja, to się tam uspokój, biegnij do wyjścia. Wu! To było dobre. Nie, to nie było dobre, to nie było dobre. To już nie jest dobre, to już nie jest dobre. Hop. Bum. Dobra. Jeden załatwiony i drugi teraz będzie łatwy. Nice. F jak foundation, czyli podstawa po prostu, podstawa budowli i tyle. G jak Garmów, to jest jeden z bogów, bóg tej celu i coś tam, coś tam. Okej. Zaczyna nam się Ura. Ura to będą najgorsi. O tym wam mówiłem, to jest Dread Drum, to jest ta potka, co wali mi gongiem cały czas. To wali tym gongiem, żeby zasygnalizować, że masz pełne życie i że możesz walić więcej krytyków. Ale czasami to przeszkadza. H jak Hense, bogini cierpienia i przyjemności. Nie możesz mieć jednego bez drugiego. Ona się o to upewni. Okej, słyszę tam gdzieś Ura? Tego bijącego? Dobra. Nie, ten moździerz to... Zapomniałem, jaka to jest zarąbista sprawa. A też trzeba dużo odbijać, żeby się jednak leczyć, nie? Okej, mam tu dużo wieżyczek, które chciałbym szybko rozwalić, żeby nie mieć potem z nimi problemu. Okej, chyba będę miał problem. Tak czy siak. Nie, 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 przestań, przestań. Nie rozwaliłem tego, nie dałem rady. Dobra, potka leci. Ja nie pamiętam, żeby ta roślinka tu była w ogóle. Skąd tyś się tu wziął, chłopie? Dobra, zobaczymy, jak szybko padnie z moździerzem, bo z kataną i shotgunem to było trochę długo. Okej, leży szybko. Jack Jewel, Bóg życia, czy coś takiego, zdrowia. Wzmacniał nas. To jest jakiś Tower Keeper, jak w Dungeonsach. Dobra, ja bym chciał tu porozwalać jakieś cosie, których nie mogę odbić. Te roślinki nie chcę właśnie, od... nie chcę ich niszczyć. Ja mogę poodbijać i się odleczyć. Trzeba jakoś tu bezpiecznie zagrać. Tylko że on się leczy strasznie mocno.
I właśnie. Jest w stanie bardzo łatwo spuścić mi łomot. No i właśnie ma full H P już. No trudno znaleźć taki zasięg, żeby... Żeby go trafić, ale jednocześnie, żeby on mi nic nie zrobił. Okej, on rozwalił jedną tą roślinkę. Może się zblokujesz o kamyczek czy coś? Nie liczyłbym na to raczej. Tylko to musi trafić akurat kiedy jest... I już po mnie.
Still with me?
Średnio. No kurde. Niby włócznia, niby daleki zasięg, ale jednak nie zawsze. Chyba nie warto za bardzo uciekać centralnie do tyłu, tylko w bok trzeba uciekać. Bo on do przodu ma dosyć niezły zasięg. Właśnie dopiero teraz to ogarnąłem, a już z nim walczyłem tyle razy. K jak dzieciak. Czemu on jest w książce właściwie? Czy to chodzi o byle jakie dziecko? Chociaż Kid był z dużej litery, więc... To raczej chodzi o tego konkretnego. Dobra. Tak, fajnie, że wszystko odbijacie, nie? Ui. O, dobra. Teraz prosta część. L jak Lemaine, Bóg nadziei, desperacji. On wie, że sukces i porażka idą w parze. Nas czeka raczej porażka. Nie wiem, dlaczego to tak działa. Bum, po prostu mogę sobie tak... Jeżeli biorę tarczę, to mogę sobie po prostu walnąć. Pomimo iż... Patrzcie. On z opóźnieniem tą tarczę bierze, więc powinienem oberwać. Najpierw ura załatwię. Okej, tam jest taka, taki nieprzyjemny ura. A, już wszyscy padli. To teraz ten. O jak Olak. Ten, który włącza im niezniszczalność. Skubaniec. Pamiętam to, teraz będzie, będą te szybko strzelające, nie? A jednak byczki są. O, i to coś. Dobra. <laughs> Chodźcie byczki, muszę się odleczyć. Ej, jak jest nieśmiertelny, to obrywa od tego czegoś na ziemi. P jak pyw. Bóg yy, porządku. Jeżeli byk jest spokojny, to zróbmy wszystko, żeby tak zostało. Dobra. Yy, kolejny. Oj, znowu to. Ciebie chcę się pozbyć szybko. Ej, dobra, dobra, dobra. Muszę podbijać. Ciebie rozwalę, bo stoisz w nieprzyjemnym miejscu.
Został już tylko jeden. Ja się nie odleczę na full z niego. On padnie. Musiałbym trochę poczekać, aż się zregeneruje. I chyba tak zrobię. E, za późno. Ups. <laughs> Bym prawie oberwał. Keja Queen Anne. Można nawet się wkopać w marzenia dzieci? Co? Dobra, potka leci. Trutka by mnie dobiła. Nie mogę oberwać? Stojąc tu? Mogę. Trudna sytuacja, wiecie? Niech strzelają w samych siebie. Nice. Ojej, jeden tam przeszedł. Trochę nieprzyjaźnie. Padł od trutki chyba, albo się tepnął. Nie, nie padł. Czemu ja czasami dostaję rozmycie, ale nie obrywam tak naprawdę? Trzeba by było jakoś stanąć tak, żeby nie obrywać. Ale to jest <laughs> niemożliwe! Kiedy ich jest tylu. Dobra, tu jest dużo kamyczków. Może tu pyknie? Dobra, tylko jeden może we mnie strzelić aktualnie. Okej, a teraz wiele może we mnie strzelać. I chyba trzeba będzie użyć potki. Odbiłem coś. Kurde. Nie, tam na górze jest chłop. Nie, muszę się tak ustawić, żeby oni strzelali się w siebie nawzajem po prostu. I czekać. No, przy, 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 stop, stop, stop. Tak nie rób, tak nie rób. Oni właśnie zmieniają pozycję często, więc to jest trochę trudne. I tak chyba będę musiał użyć potki tak czy siak. No. Dobra, teraz się odpaliłem. Ty!
R's for Rufus.
Co? Area Crowfus. Nawet nie chcę mi się to, czy tego czytać, to jest jakiś kolejny bug. To wszystko nie ma znaczenia, absolutnie żadnego. Znaczenie ma natomiast to, że zostały mi trzy potki i jedno życie. Czyli w sumie cztery potki. Jak umrę, to dostanę potkę. W sensie jedno życie, no jedno zapasowe. Muszę rozwalić tamte coś, co mnie unieruchamiają, to na pewno. Dobra. Właśnie dlatego!
Now let me think.
Chciałem blokować, ale coś jakoś nie blokowało mi w tym kierunku, gdzie chcę. Ten automatyczny blok jest dosyć uciążliwy w takich momentach właśnie. W takich wyzwaniach trudnych. Pa, jaki skitrany. Nie widać go praktycznie za tamtym kamieniem. Uja kura.
Our pale neighbors to the east, whose homes are underground.
Te.
Each day we learn to live in harmony.
<laughs> Coś średnio wam się udało, więc gratulacje. Dobra, teraz jakieś takie dziadostwo. Jeszcze sześć. Uuu, tamten dziad. To ja bym chyba chciał najpierw wszystko rozwalić, a po prostu znaleźć jakieś spokojne miejsce. Chyba oberwał.
Może niekoniecznie chcę wszystko rozwalić, bardziej chcę chyba znaleźć miejsce, żeby nic we mnie nie strzelało i tyle. Jak wszystko rozwalę, to nie będę mógł się leczyć, nie? Z tego. Nie mów, że umrę. Nie, nie umrę. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Dobra, leży. Teraz na spokojnie się odleczyć. Okej. Kolejna aura. Nie, nie uciekniesz, nie uciekniesz. Ale ta prawie leży. No już nie, bo się odleczyła. Aj.
Well, that's enough of that.
Co to było? W sensie, dobra, walnęło mnie, ale ja nie kliknąłem spacji? Ja nie wziąłem bloka? Czy mi zblokowało w złym kierunku? Właśnie trochę tego się bałem. Nie chciałem podchodzić, żeby nie wejść między dwóch, że tak, żebym nie mógł zblokować, a jednocześnie bałem się, że jeżeli jestem za daleko, to on nie złapie mi na nikogo. Ja jestem, byłem pew- ja byłem pewny, że ja kliknąłem tu spację. Nie wiem, ale ja nie poznaję niektórych tych fal. Jakby, czy oni dali jakiś update? Nie no, nie widzę niczego. Ja walę. Ja się z tym męczyłem kiedyś cały dzień. W sensie cały dzień, no jeden wieczór i potem następnego dnia zrobiłem to, nie wiem, za drugim czy trzecim razem. Nie wiem, to mi się za bardzo nie przydaje, bo to, to daje większą szansę na krytyk, kiedy mam pełne życie, ale to nie za bardzo mi cokolwiek daje. Um, zauważyłem, że trochę przeszkadzało mi to, że jestem strasznie powolny, kiedy się bronię, więc wezmę większy speed, kiedy się bronię właśnie. Zastanawiam się, kto cały czas okupuje to miejsce. Dobra, to stanę sobie w dziurze. No i w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia i siemka.